Cześć, witajcie w takim krótkim filmiku, gdzie chciałbym wam zaprosić na mojego TS-a. Link w opisie co do TS-a, jakie ma IP. Możecie ze mną tam pograć w Smite'a, w Lola, w Sampa, no w Koda. Sorki za samochód. W Max Payne'a. Czekajcie. Okej. I będą tam, jak będziecie tam siedzieć na tym TS-ie trochę więcej czasu, to jak chcecie, to będę mógł wam dawać CDK do gry SMITE i możemy sobie razem pograć. Ale oczywiście, wiecie, musicie trochę przebyć na tym TS-ie. Jak będzie spoko, to dam oczywiście wam. Dam wam tego Smite'a, tak. No. No to tyle. To ja się żegnam z wami i zapraszam do tego TS-a. To komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i zapraszam was na tego TS-a. Na dole kanał trzeci u Dawidowskiego. Ja tam cały czas siedzę. No i cześć.